Więc jesteśmy teraz na stoisku MetaTalent, ze mną jest Mariusz Połeć.
Cześć, cześć, witam wszystkich.
Słuchaj, na początek jakbyś mógł mi powiedzieć, czym jest MetaTalent w ogóle, tak ogólnie.
Znaczy ogólnie od ogółu do szczegółu. MetaTalent to platforma, która oferuje wam po prostu rozwój ścieżki kariery i management talentów albo firm. Z tym, że w naszym projekcie unikalne jest rozwiązanie, jakie zastosowaliśmy, czyli agent AI. I nasz interfejs, który jest naszym autorskim interfejsem wspierającym tak naprawdę zastosowanie algorytmów maszynowego uczenia w procesie twórczym dla twórców dzieł. My wierzymy w to, że twórcy dzieł są przyszłymi miliarderami. On top są twórcy. Później są marki, aplikacje i tak dalej. Ale na samej górze są twórcy, tacy jak wy zresztą, którzy tutaj mnie zaprosiliście, bo tworzycie teraz content i to dla nich jest ten projekt i dla firm, które poszukują do współpracy właśnie takich osób.
Czyli po prostu ktoś może do was przyjść, dostanie sztuczną inteligencję, która jest ich agentem i tak naprawdę obsłuży ich w pełni, tak?
No i przede wszystkim tak, zadba o to, żebyście zaimplementowali w wasz pipeline, czyli tą ścieżkę tworzenia contentu, odpowiednie narzędzia AI-owe, ponieważ u nas twórcy, którzy są na naszej platformie, którzy chcą otrzymywać zlecenia, bo może warto podkreślić, ci, którzy chcą mieć pracę, muszą przejść kurs, który jest oczywiście bezpłatny, ale podnoszący ich kompetencje w zakresie wiedzy z wykorzystaniem narzędzi do tworzenia kontentu opartego właśnie o maszynowe uczenie, czyli generatywne media. Ale poza wiedzą właśnie dostajecie przede wszystkim zlecenia z rynku i tutaj znowu taki agent odgrywa taką rolę jak odpowiadanie na pytania klienta na temat stawek, dostępności, czyli to wszystko, co się pojawia non-stop, zabiera tobie czas, który mógłbyś spędzić z rodziną, a odpowiedzi są te same, w kółko te same, więc agent będzie prowadził twój management. A w przypadku firmy, która będzie poszukiwała kogoś takiego jak ty, znowu będzie takim doradcą do spraw wizerunku marki, do spraw tego, jak budować społeczność, <clears throat> przepraszam, i będzie przyjmował na pokład cele krótkoterminowe, długoterminowe od firmy i je realizował. Często też w autonomiczny sposób, no bo nasz agent to tak zwany agent, ale w rzeczywistości to jest multiagent, na którego składają się różne procesy. Niektóre są w pełni autonomiczne, oparte o autonomicznych agentów.
Dobrze, to teraz przejdę też trochę do tego, bo ty całe życie praktycznie jesteś agentem, tak? Masz swoją firmę Casting Studio, tak? Więc jesteś praktykiem, który przekuł to po prostu w inny świat, ten świat metaversu, tak? Blockchaina i tak dalej. Więc wchodzisz z potężnym doświadczeniem w to i powiedz mi, wolałbyś, żeby ciebie na przykład obsłużył taki agent AI, czy na przykład druga wersja ciebie?
No słuchajcie, tak, mam doświadczenie rynkowe, znam scenariusze. To jest coś, co tak naprawdę jest niezbędne do tego, żeby zrealizować z sukcesem taki projekt, ponieważ agentów będzie powstawało wielu.
Tylko zobaczcie na taką sytuację. Startupy w Dolinie Krzemowej kiedyś wchodziły z technologią i faktycznie zamiatały rynki różne, w których ci ludzie nie byli liderami. Dzisiaj tak to się już nie odbywa. Dzisiaj transfer technologii musi być przeprowadzony od kogoś, kto jest jakimś właśnie panem od technologii, do kogoś, kto jest liderem w jakiejś branży. Ja uważam siebie za lidera branży właśnie managementu. Znam procesy obsługi jako agent właśnie ludzi czy firm i dlatego właśnie zaproponowałem takie rozwiązanie tego problemu, bo jest to problem, bo ja dzisiaj miałem 50 telefonów, na które nie byłem w stanie odpowiedzieć. Moja żona i moi agenci, których zatrudniam podobnie i ludzie później oczekują, że jednak to się zmieni, a to się nie zmienia, tylko ten kontakt jest coraz trudniejszy, bo zleceń przybywa, klientów przybywa, agent rozwiązuje ten problem. I czy ja bym chciał być prowadzony przez agenta? Ja nie oceniam tego, czy to jest agent AI, czy to nie jest agent AI. Ja tylko patrzę na jedno, jaki jest rezultat, jakie są owoce. Owoce mają być takie, że mój talent jest pum, rozwija się, a moje zlecenia i mój stan konta rośnie. I to chciałbym, więc jeżeli dostarczy mi to zostanie przez agenta, świetnie. Jeżeli ktoś zaproponuje inne rozwiązanie, super, ale ja chcę skorzystać na tym jako twórca, jako osoba, która chce więcej zarabiać, mieć więcej czasu do tego, żeby na przykład spędzić czas z przyjaciółmi albo z dziećmi.
No ja to doskonale rozumiem, bo ja na przykład jako twórca na YouTubie, no jestem, muszę napisać scenariusz, muszę później to nagrać, zmontować i tak dalej. Jeżeli zatrudnimy osobę, tak, i tylko zrobił nagranie, no chcę mieć końcowy produkt. No tak jak tutaj, tak? Ktoś chce mieć końcowy produkt, czyli siebie jako markę, czy to aktor, modelka, tak? I teraz chciałem przejść do tej części biznesowej MetaTalent, no bo cali maniacy biznesu są inwestorami, tak? MetaTalent. I jakbyś mógł pokrótce powiedzieć, jeżeli ktoś chciałby zainwestować, jaki pierwszy krok, co powinien zrobić, żeby stać się takim inwestorem w MetaTalent?
Jeśli chodzi o inwestycje, MetaTalent jest stosunkowo prosta, jeżeli posiadacie wallet. A jeżeli nie macie walleta, to też jest to proste, ale bardziej wymagające od strony wkładu, bo na equity mamy duże tickety i to są powyżej 100-300 tysięcy dolarów tickety. Natomiast na tokeny już od 100 dolarów. Tokeny sprzedajemy w formie paczek. Ta paczka to jest NFT, w którym macie właśnie nasze tokeny, które będą listowane już w tym roku na giełdzie. I drugą wartością, która reprezentowana jest przez NFT, to jest własność, ponieważ stajecie się właścicielem kodu źródłowego na naszej platformie i my wam to oddajemy. 30% kodu źródłowego, który my napisaliśmy już i jeszcze teraz tylko uzupełniamy interfejs i modele maszynowego uczenia, to jest cały agent, który właśnie jest podzielony na 70% na was i 30, znaczy na nas i 30% na was i nabywając NFT stajecie się jego właścicielami, czyli naszego agenta. Z tego tytułu będą przysługiwały wam benefity, ale o tym więcej powiem już bardziej szczegółowo gdzie indziej, bo jest na to oddzielny kontrakt, jest to wszystko sprawdzone przez prawników, mamy super doradców, advisorów w projekcie od tej strony, jesteśmy przygotowani na regulacje, które wchodzą w związku z CBDC, więc macie po prostu No, bardzo transparentnie poprowadzony proces onboardingu inwestora. Zachęcamy do tego, żeby umówić się na indywidualnych rozmowach. Nawet jeżeli chcecie kupić za $100, zawsze przydzielimy wam osobę, która będzie indywidualnie z wami ten proces przerabiała. Jeżeli na przykład nie wiecie, jak coś zrobić, gdzie kliknąć, to macie przydzielonego konsultanta.
To co, Martin, dziękuję ci za twój czas, za wyjaśnienie dla widzów Maniaków Biznesu, czym jest w ogóle MetaTalent i jak z tym zacząć. No i mam nadzieję, że do zobaczenia niedługo na kolejnych eventach.
Dzięki i pamiętajcie, bo wiem, że część z was jest z nami od samego początku. Nie jeden z was mógł pomyśleć, że już dawno jest po projekcie. Jest wręcz przeciwnie. Ci, którzy byli, widzieli, ci, którzy jeszcze tutaj nie byli, zapewne zobaczą to w relacji. I cieszę się, że wciąż po tym roku, trudnym roku dla całego rynku, wciąż chcecie usłyszeć, co w naszym projekcie i zapewniam wam, że zapewnię wam coraz więcej doznań.
Dokładnie. I oczywiście więcej znajdziecie też na naszym Discordzie, więc zapraszamy serdecznie. Dzięki.